Pokażę wam teraz, do czego prowadzi biurokracja. Zobaczcie, ile ten człowiek ma naklejek na szybie. Tak akurat dodam, że jest Polak, polską rejestrację ma. I tyle tego świństwa musi na szybę przykleić, żeby sobie spokojnie tutaj jeździć. Chyba że jeszcze po innych krajach dużo podróżuje, no nie wiem. Ale głupie. Szkoda, że nie widać tych rybek, które ja widzę. Całkiem spore jak na taki kanał. Piękna ta woda jest. Jestem już po pracy i postanowiłem wyjść na spacer. Pozwiedzamy sobie troszkę Rijekę. Nie wiem za bardzo, w którym kierunku pójść, co tutaj ciekawego zobaczyć. Dlatego na spontanie sobie idziemy. O, teraz wam będzie widać, jak ta woda jest super przezroczysta i te duże rybki. Ale też chyba słońce się odbija od wody, więc zaraz może z tej strony stanę. Ale od groma tych rybek. Mówię, że od groma rybek, a sam ich nie widzę teraz w tym wyświetlaczu. <laughs> Dobra, mniejsza, <laughs> bo ten kanał już pokazuje po raz 10. Idziemy przed siebie. Stanąłem na skrzyżowaniu i pokażę w każdą stronę, jak to wygląda. W każdym razie bardzo ładnie tutaj. Chorwatki też bardzo ładne kobiety. Ładne, kulturalne, zadbane. Czuję się tutaj jak w Polsce, tylko że mam no, inne widoki, tak? Architektura troszkę inna, a z pewnością inna przyroda. O, teraz tam pójdziemy. A największy plus Chorwatek jest taki, że nie noszą rurek. Potrafią się ładnie ubrać i stosownie do tej pogody. 35 stopni jest teraz w cieniu. Mnie to rozbraja, że pomimo takich upałów w Polsce nosi się rurki dalej. Mam do wyboru pójść tam albo w kierunku wody. To ja zawsze pójdę w kierunku wody. Ciągnie mnie do wody.
Sądzę, że ten żaglowiec się już powinien powoli zwijać, jeżeli chce zdążyć na regaty do Szczecina. Chyba że się tam nie wybiera. O. <laughs> Dobiłem takiego słupka, nie powiem na jakiej wysokości. Mam nadzieję, że będę mógł mieć jeszcze dzieci. A tam coś nowoczesnego. Tu już nie widać, jaka woda czysta, bo jest za głęboko pewnie. Nie wiem, kim był Iwan Zajc, ale przed chwilą była ulica jego imienia, a teraz plac jego imienia. Bardzo ładny. I co to jest?
¿El mercado?
<laughs> A ci co? Odpoczywają pod chmurką. O, może to może jest Iwan Zajc. Zaraz się przyjrzymy. Drogą piękny budynek. Jeszcze jedno ujęcie. Tak, to jest Iwan Zajc. No, już trochę nie żyje. Ojejku, a co to, brzydkie kaczątko? Chcę dojść na ten statek, ale już z daleka widzę, że tam jest jakaś barierka i chyba nie da się do niego podejść bliżej. Ale zobaczymy. Ja nie zejdę? Ale ryb. No może teraz mi się chociaż uda ująć. Kurde, ale ta woda jest masakrycznie przezroczysta. Nie wiem, na ile metrów tam widać, ale jest pewnie z 5. Sprawdźmy, jaka temperatura. O, pięknie, albo sobie popływał. Znaczy nie jest tak ciepło, jak sądziłem, ale popływać spokojnie można. A tam za ogrodzeniem wspominany wcześniej statek. Podniosę kamerę, może uda mi się nad tym ogrodzeniem coś nagrać.
Zobacz, jaka śliczna uliczka. Jak we Włoszech. Zdarza mi się słyszeć opinię, że zbyt wiele narzekam, a tutaj nie ma na co narzekać. Tu chodzę i się uśmiecham. Jedyne, czego żałuję, to że Agnieszki nie ma ze mną i że jestem tu w pracy, a nie na wakacjach. Patrzę i własnym oczom nie wierzę. Tak, to wszystko, co tu widzicie, to ryby. Nie wiem, co one akurat w tym miejscu robią, czemu jest tutaj tak dużo. Ale no tysiące. Też nie wiem, czy w kamerze będzie widać, ale się ciągną tam aż do tej mewy, czy to tam za ptak. I to samo tutaj. A chyba wiem, co tutaj chyba... Bo jakiś prąd tutaj wodny jest. Możliwe, że tutaj woda z kanalizacji spływa czy coś. Może coś do jedzenia tu znajdują wtedy. Ja będę szedł już do hotelu, dlatego że jest piekielnie gorąco. Musiałbym jakąś wodę ze sobą wziąć, nie wiem, 1,5 litrową i dopiero w taką wyprawę pójść. Chciałem pójść tam w góry, zobaczyć na przykład ten zameczek, który ostatnio nagrywałem z daleka. Ale teraz nie dam rady. Po pierwsze jestem po pracy zmęczony, a po drugie, tak jak mówię, jest tak gorąco, że masakra. A to jeszcze pokażę.